Siemaneczko, siemaneczko, witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj testujemy kolejne gierki, w które jeszcze żeśmy nie grali. No i zapraszam do oglądania. Pierwsza z naszych gierek do testów to są statki. Lecimy za 2 zł, płacimy. Zobaczymy, czy statki przyniosą szczęście. Nie wiem, o co tu chodzi. Płyną sobie stateczki. Kręcimy jeszcze raz. Tutaj musimy chyba dopłynąć. A, tu jest bonus jakiś chyba nam się nabija. Dobra, lecimy jeszcze raz. O dwa pola. Tu nam mnoży. Idziemy na 16 zł. Kręcimy dalej. Ile tych obrotów tutaj jest? Bo nie czaję tej gry w ogóle. Tutaj jest chyba jakiś bonus. I to wszystko. Aha. Nie no, ta gierka mi się nie podoba. Lecimy do następnej. Znalazłem jakąś grę kurki, także spróbujemy zagrać za 2 zł. Nie wiem w ogóle, o co w niej chodzi, ale to na pewno te jajka trzeba tutaj pootwierać. Także spróbujemy je wszystkie tutaj otworzyć. Dzisiaj test znowu różnych gierek, które jeszcze nie graliśmy, także zobaczymy. Na razie lecimy o 2 zł. I teraz chyba w te kury trzeba. Aha, tu są numerki. Dobra, zobaczymy, czy jakiś numerek nam tutaj wpadnie. Tych, które otwarliśmy. 21, 14 i 7. I żadnego nie ma. Dobra, spróbujemy jeszcze raz, bo ta gra jest taka jakaś dziwna. Graj ponownie. Dobra, za 2 zł. Za 2 zł otwieramy na szybko te nasze jajeczka. Teraz już wiem, że trzeba to poklikać wszystko, także szybka giereczka. Otwieramy nasze wszystkie numerki i zobaczmy, czy tym razem coś weszło. Też nic. Dobra, nie ma co. Kurki dwa razy. Nic nie weszło. Wchodzimy do następnej gierki, w którą jeszcze nie graliśmy. Tym razem bierzemy gwiazdki, także zobaczymy, co gwiazdeczki nam dają. Płacimy 2 zł. Odsłaniamy. To jest chyba na tej samej zasadzie co kurki. Także wszystko tutaj sobie odsłonimy. Jeszcze ta jedna. I teraz tutaj kolejne numerki. 36, 2 zł. 29, 2 zł i szóstka. Czyli wygraliśmy 4 zł. Spoko! Pasuje mi to. Dobra, gramy jeszcze raz, nie? Graj ponownie za 2 zł. Zobaczymy, co tym razem tutaj siedzi.
Trochę tych gierek jeszcze jest, w które nie graliśmy. O, i teraz chyba nic nie będzie. Niestety nie. Także trochę pogramy w różne gierki. Zobaczymy, która gierka coś da. Pierwsza w sumie dała ta. Lecimy do kolejnej. I tym razem mamy garniec złota. Zobaczymy. Za złotówkę? Nie, za 2 złote. Dobra. Lecimy za 2 ciok. I co tu? A, tutaj znowu te trzeba odsłaniać pola. Takie szybkie gierki, nie? I co dalej? Aha, tutaj się tylko odsłania te różne przedmioty. Spróbujmy może jeszcze za złotóweczkę. Czy coś wpadnie. Aha, 3 koniczyny to jest bonus. I garniec ze złotem to też jest bonus. Jeszcze jedna koniczyna będzie, czy nie będzie? Nie ma. I znowu przegraliśmy. Nie no, ta gra mi się w ogóle nie podoba. Także sprawdźmy jeszcze jedną gierkę może w tym odcinku. Mamy kolejną gierkę. Gorąca kasa. W tą gierkę żeśmy też nie grali. Za 2 złote spróbujemy. I lecimy. Jakieś kamyczki nam tu wyskakują. Dobra, są obroty. To obracamy. Aha, i tu jest te koło. Dobra, nie zauważyłem. 7. To jest podobna gierka jak te emotki i te piłeczki. Dobra, obracamy. Zobaczymy, co nam tutaj dają te kamyczki. Znowu zielone, 2. Tu jakieś płonące są też. To będzie jakiś na pewno mnożnik albo coś. Jakiś klucz się pokazał. Co to jest za klucz? Dodatkowa pula. Aha, powiększa nam te pole, spoko. Może być. Obracamy jeszcze raz. 9. Razy 2 to by było 80. Kręcimy. 24. Razy 2, 4 stówki. Tych żółtych jest dużo, ale to jest główna nagroda, także tego na pewno nie trafimy. 3 nam brakują. I by było ile? 3,5 tysiąca. Fajnie by było. I to był ostatni obrót. Dobra, próbujemy jeszcze raz. Za 2 złote. Te gierki z tym kołem podobają mi się w sumie najbardziej chyba. Można trochę dłużej pograć i się pobawić. O, tam jest jakieś kółko, patrzcie. Aha, to jest dodatkowy obrót, ok, dobra. Tak jak w tych emotkach wakacji i w tych innych. Kręcimy jeszcze raz. Znowu 2. Czerwone. I znowu klucz, czyli poszerzy nam pole, nie? O ile dobrze pamiętam. Poszerza nam te pole i lecimy dalej. Fiolemantowych 9.
Obracamy. Tu mamy 24, a 27 potrzebne. Szkoda. Byłyby 4 stówki. Żółte, a żółtych nawet nie patrzę, ale znowu 2 brakło. I znowu 3,5 tysiąca. Dobra, może zagramy sobie jeszcze w tą gierkę za złotówkę. Za 2 złote nic nie daje, to pogramy za złotówkę. I obracamy. Od razu i klucz, i koło. Przeważnie jak tak zauważyłem, daje na początku, to nic tego nie ma, no ale dobra. Spróbujemy to. Kręcimy jeszcze raz i zielone. Tutaj mamy fioletowe. Obracamy i zielone. Razy 2, 3 nam brakują coś. Ta gierka dzisiaj nic nie dają. W sumie tam 4 złote było, nie? Na tej jednej grze. Czerwone 8. Wciąż za mało. I ostatni obrót. 14. No, znowu brakują. Zagramy sobie jeszcze raz za złotóweczkę. Obracamy. 16. Obracamy jeszcze raz. Tu mamy razy 2, ale wciąż za mało. Żadnego bonusu nie mieliśmy. A, dodatkowy obrót, ok. Kręcimy, kręcimy. Żółte, na to nawet nie patrzymy. Zielonych jest dużo. Aby ten złoty by mogło oddać, nie? Na kolejną gierkę. 4. Obracamy. Znowu czerwone, ale tym razem 3. No i nie ma nic. Także kolejny odcinek i kolejny raz nic nie wygraliśmy. Ja się z Wami żegnam, subskrybujcie kanał, piszcie w komentarzach, jak Wam idzie w te gierki, jeśli oczywiście gracie. No i do zobaczenia do kolejnych odcinków. Trzymajcie się. Na razie. Cześć.